Ja Nero, witam was wszystkich w następnym już materiale z gry Tekken 5. Zagramy sobie tryb Story Battle. Chciałbym wam przedstawić kolejną już postać.
The King of Iron Fist Tournament 5.
W poprzednim materiale graliśmy sobie Kumą, także jak ktoś nie oglądał, to może sobie zajrzeć. A w tym materiale zagramy sobie Heihachim, czyli postać, która jest przedostatnia tak jakby do odblokowania. No i co mogę powiedzieć więcej? Zapraszam was do oglądania.
Heihachi Mishima.
Heihachi Mishima, the head of the Mishima Zaibatsu and the sponsor of the King of Iron Fist Tournament 4. A squadron of Jacks cornered Heihachi after his loss to Jin Kazama in Honmaru. At first, Heihachi and Kazuya fought the Jacks together, but Kazuya fled, leaving Heihachi to battle the Jacks alone. The fight would have killed an ordinary human, but Heihachi, no ordinary man, held off the Jacks and survived the ambush. 1 month later, he learns someone has taken control of the Mishima Zaibatsu and opened the King of Iron Fist Tournament 5. Heihachi prepares to fight again. I don't know who's behind this, but the Mishima Zaibatsu is mine, says Heihachi.
Get ready for the next battle.
Heihachi Mishima, narodowość Japonia, styl walki Mishima oparte na karate, wiek 75 lat.
Round 1.
Co jak co, ale dziadyga się trzyma. <laughs> 75 lat i takie rzeczy robić. No Heihachi jest niezniszczalny, już udowadniał to nieraz. Ogólnie ten ród Mishima jest silny, po prostu silny, nic więcej tutaj nie mogę powiedzieć. Pamiętajcie przecież, Heihachi przeżył wyrzucenie z właśnie tej góry, czy też klifu, tak? W właśnie pierwszym turnieju przez Kazuyę po wygranym starciu. Kazuya to samo udowodnił nieraz. Zresztą przypomnijmy sobie, jak Heihachi go wychowywał. Heihachi chciał, wiecie, mieć silnego syna, żeby właśnie osoba silna przejęła po nim tak jakby pałeczkę, czyli całe to Mishima Zaibatsu. Ale coś dziadyga nie chce za bardzo oddać Kazui tego <laughs> miana szefa właśnie.
Get ready.
Pamiętajcie też, że Heihachi nie posiada genu diabła. Jedynymi postaciami, które są, przynajmniej na ten moment, jest to właśnie Jin, który posiada tak jakby może nie cały ten gen, tak?
You win.
No i oczywiście Kazuya, tak?
Fight.
Więc no Heihachi mimo to, że nie posiada właśnie tego genu, bardzo świetnie sobie radzi. No i tak jak było to wspominane nieraz, że właśnie ta linia krwi Mishima no jest taka troszeczkę przeklęta, że tak to można powiedzieć, że ich życie no jest no po prostu toczy się na walkach.
Get ready.
I no kiedyś kres znajdzie.
Round one.
Kiedyś ich kres po prostu dojdzie do końca, zresztą każdego człowieka, no ale no wiecie, ich jest dosyć ta linia specyficzna. Ogólnie, jeżeli chodzi o postać Heihachiego, bardzo go lubię. Cwany taki dziadyga. Ma kilka takich fajnych scenek, śmiesznych dodam, że scenek, tak? Które no dosyć mnie śmieszą.
Fight.
Mimo że no jest on raczej taką poważną osobą, silną personą, no to czasami te takie żarciki z nim są dosyć w porządku. To między innymi jak na przykład w trzecim Tekkenie w endingu właśnie Link Xiaoyu dostaje od niej wpierdziel, gdzie Heihachi właśnie obiecał Link, że wybuduje jej Luna Park, a tak naprawdę ten Luna Park nie był jej, tylko Heihachiego. No i Link się wkurzyła i spuściła dziadkowi wpierdziel. Stage czwarty, Jack 5.
うん、貴様、あの時の爆弾ロボットの仲間だな。喋る術を持たぬか。たわけよ。鉄くずに戻してくれるわ。Round one.
No.
Fight.
Co jak co, no przecież Jack w końcu to on spowodował tą wybuch. Może nie Jack 5, tylko Jack 4, co prawda. Inny model, tak? Ale no dziadek tutaj nie odpuści, nie ma takiej opcji. No wkurzyłeś Heihachiego, no to masz przerąbane. Gdzie mi tutaj będziesz tańcował? Cyk, podcineczka, Hell Sweep. Oczywiście kluczowy ruch, jeżeli chodzi o Ród Mishima.
Round two.
Heihachi co prawda ma więcej opcji z tego ruchu, czy więcej opcji. Troszeczkę ten ruch inaczej wygląda. Widzicie, że on kilka razy potrafi się tak jakby obkręcić. Umie podciąć. I jeszcze ta dobiteczka. Świetnie, świetnie, świetnie.
このわしに歯向かうことがどんなに恐ろしいことなのか思い知れ。これですっきりしたわい。次。
No co, dziadek się wyżył, spuścił Jackowi w pierdziel. Dziękuję, następny. <laughs> Mówię no, jest on właśnie w porządku postacią.
Fight!
Tak jak mówiłem, no czasami można się z nim pośmiać, tak? Tak jak tutaj właśnie mieliśmy, wyżył się, pośmiał się, pokazał, że on tu ma cojones. No i następny przeciwnik, Lei. EWGF. Muszę tutaj troszeczkę bardziej wam zaprezentować skillowe rzeczy, a przynajmniej będę się starał. Chociaż z reguły jest tak, kiedy mówię, że chcę wam zaprezentować jakieś skillowe rzeczy, to wtedy jest takie gówno, nie zrobisz. Ten ruch jest bardzo w porządku, bo z tego co kojarzę, on nie jest karalny, a daje nam wybiteczkę, więc to daje naprawdę mocne, mocne, mocne plusy dla pana Heihachiego. I myk. No o właśnie, więcej tych prądów, więcej prądów, Heihachi. Musisz tutaj prądować więcej.
You win.
Włosy ci stoją jakoś na dęba, więc no, masz te prądy w sobie. Musisz.
Get ready for the next.
<laughs> Stage 6, King.
Round one.
No tak jak wspominałem właśnie, no Heihachi nie posiada tego genu diabła, ale no mimo to radzi sobie doskonale, tak, jest świetnym wojownikiem. Mimo że też wiekowy, chociaż no ej, mamy takie postacie jak na przykład, nie wiem, chociażby Wang, wiekowy, a też daje sobie dziadek radę.
You win. Round two. Fight!
No, lecimy Kinguś dalej z tobą, tak jest, zaczynamy sobie wybiteczką, cyk. 1/3 HP zdjęta jednym jugglem. Zdaję sobie sprawę, że można Heihachim raczej więcej wyciągnąć. Ale no jakoś idzie, jakoś na razie idzie, nie jest źle, nie ma co narzekać.
You win. Get ready.
Mokujin w porządku.
Round one.
Fight!
I lecimy. O, kurczę. Czasami nie trafia mi ten trzeci cios. Nie wiem, od czego to zależy. Czy robię to za wcześnie, czy robię to za późno. Cyk, ta dobiteczka. Kurczę, to zadaje kolosalne obrażenia. Także przy ścianie możemy sobie to dosyć często i gęsto robić. Po na przykład wyrzuceniu przeciwnika na tą właśnie ściankę. Żeby tak go elegancko...
You win.
O nie, ten miecz! No już wiadomo, że to będzie miecz Yoshimitsu.
Round two. Fight!
Oj, tutaj kapkę zaspałem. Nie, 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 żadne mi tutaj teleporty, nie wolno tak, nie wolno. Co mi będziesz tu na mieczu stawał? Oj, nie trafiłem. O ty, cholero, nieładnie. No i wave dash na sam koniec, tak. <laughs> Kilka postaci poza Mishimami też posiadają ten ruch. Stage 8, Kazuya Mishima.
Get ready for the next
カズヤ、よくもこのわしをはめおって。
この俺様がロボット爆弾なんて小賢しい手を使うわけがなかろ
なんじゃと。では貴様も飼い犬に手を噛まれたというわけか。
う。うるさい。野良犬ごときのために大会に参加したのではない。貴様、この大会の本当の主催者が誰か知っているのか。
ん？知らん。誰だというのじゃ。
まだ気づかないのか。今日まで俺を騙しておきながら。あの爆弾でhonmaruの地下から何が蘇ったのか、お前ならわかるだろうが。
honmaruの地下。 <laughs> なるほどな。
Round one.
I kolejne starcie syna z ojcem. Jak było widać właśnie, Kazuya już chyba załapał, o co chodzi. Pragnę tylko jeszcze raz przypomnieć, że właśnie głównym celem Heihachiego jest odzyskanie miana szefa Mishima Zaibatsu, tak? I głównie po to on przystępuje do tego turnieju,
Round two.
bo pojawia się też trzecia postać, która tak jakby pociąga za sznureczki, która w ogóle zorganizowała ten piąty turniej. No i też Heihachi chce się dowiedzieć, kto to jest tak naprawdę, no i go rozwalić, tak? Co po niektórzy mogą się już domyślać, o kogo chodzi, bo już nieraz widzieliśmy tego osobnika. Na razie nie będę mówił, bo zaraz ten gentleman nam się pojawi.
次に待っておるのはおそらくやつか。邪魔者は潰すのみじゃ。あの時と同じようにな。久しぶりだな、親父殿。
来おったか小僧が。
うん。ずいぶん老けたようじゃの。夜年並みには勝てんな。
老けた？そのセリフこれを見てもう一度言えるか。
I jedna rzecz, którą mam do zarzucenia. Ten filmik przedstawiający transformację właśnie Jinpachiego, dlaczego nie został wstawiony do rozmowy z Kazują, w sensie kiedy graliśmy Kazują, tak? Co prawda tam też był króciutki dialog Jinpachiego, tak? Coś w stylu Kazuya, walcz ze mną, coś takiego, nie? Ten filmik jest w porządku, ładnie zrobiony, więc halo, Namco, dlaczego? U Kazuyi daliście taki brzydki, a tu taki ładny. Nieładnie z waszej strony. No i tak jak mówiłem, to właśnie Jinpachi jest tą głową właśnie Mishima Zaibatsu. To on zorganizował ten turniej, jako że też jest on Mishimą, on tak jakby przejął właśnie kontrolę. No i mamy pojedynek syna z ojcem, tylko że tym razem tym synem jest Heihachi. I właśnie Heihachi pokonuje swojego ojca. Także zobaczymy, co wydarzy się już na sam koniec.
貴様に devil の血があろうとなかろうと、もはやわしにかなう相手ではない。
ついに真の三島の血はついえるか。さあ、一思いに殺せ。
うん、ここでは殺さんわ。こっちへ来い。
30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, Halo Houston, odbiór, odbiór. Houston, mamy problem. <laughs> Tak jak mówiłem, no Heihachi, mimo że poważna postać, ale ma w sobie tego troszeczkę humorku, no. <laughs> Wszystkich tych posiadaczy właśnie tego diabelskiego genu, czy tam diabelskiej krwi, jak zwał, tak zwał, wysłał sobie elegancko w kosmos. <laughs> No co można powiedzieć, panowie na pewno będą mieli ciężko, żeby wrócić z czegoś takiego. <laughs> Ale czy tak jest prawdziwe zakończenie Tekkena 5? Nie zdradzę wam tego. Sami musicie to wyedukować, domyśleć się i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Także cóż, no, tak by prezentowała się właśnie historia Heihachiego, tak wyglądał Heihachi w Tekkenie 5. Przyjemnie się nim gra, przynajmniej dla mnie. Jest w porządku postacią. No i co tu mogę jeszcze dodać, no. Z mojej strony to było na tyle. Ja byłem Nero, dzięki za oglądanie, życzę wam miłego dzionka, czy też wieczoru, w zależności o jakiej porze oglądacie. No i widzimy się w innych materiałach na tym kanale. Także na razie, cześć i yo!